Serwus. Przy okazji połowów magnesem na sucho biorę również udział w akcji Podnieś 10 śmieci. Śmieć numer 1, numer 2, numer 3, numer 4, numer 5 ukryty w zaroślach, numer 6, numer 7, mamy ósemkę, dziewiątka i dziesiątka. Oto zebrane śmieci. Oprócz tego, żeby nie marnować worka i nie wracać też na pusto, bo 10 śmieci, no nie oszukujmy się, jest to niewiele, ale jest tego mnóstwo w przyrodzie, w lasach, nad rzekami. Oprócz tego dorzucam do tego jeszcze taką kubkę. Niewiele to kosztuje. Poświęciłem dosłownie 3 minuty, a korzyści dla natury są dużo większe.